Hello ludziska, z tej strony Fabo dwa osiem cztery, a to kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj gramy w Hello Neighbor, ale zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale. A więc tak, my lecimy, yy, wciskamy kontynuuj i yy, no, yy, witamy się z sąsiadem, zobaczymy, czy ta wybita szyba <laughs> dalej została. Yy, no. Aha, jest dzień. Tak szczerze, lepiej dla nas, gorzej dla sąsiada, bo lepiej widzę. W ogóle tu chyba coś było. A tu nie było lornetki? A, tu była. Dobra, jabłuszko też biorę. Sąsiad. <sighs> Nie wiem, co on robi. No dawaj, sąsiad, bo ja nie wiem. Idziesz do domu, tak? Spoko. Lepiej dla nas. O wiele lepiej dla nas. Tylko problem jest tu, żeby tu trafić. Su- Jaki zawał? Sąsiad. Sąsiad. Weź, przestań. Boję się ciebie. Na serio, sąsiad. To było straszne akurat. Dobra, następna leci kaseta. I to możemy odłożyć. I bierzemy też mleko w razie czego. Gdzie jest sąsiad? Nie wiem, nie widzę go nigdzie. I to jest najlepszy czas. Kiedy sąsiad sobie idzie. Nie wiem gdzie nawet. Gdzie on idzie? Co jest? Aha. Dobra, bo zaraz nas złapie. Zgadnę. Jeszcze okno sąsiad otworzył, jaki miły. No. Ale sąsiad jest miły. I tu odłożę to, bo tu był chyba magnes. Tu kolejki nie ma. O ta, tu jest magnes. Ja za bardzo... Oby mi nie wyssało tej lornetki. Ja w ogóle kocham.
Ale są... Co jest? Co sąsiad robi? I pomóżcie sąsiadowi. Ja nie wiem, ja mu nie mogę, bo mnie złapie, ale wy możecie chyba. O, no, sąsiad, ty się nawet tu nie dostaniesz, więc przestań. Tu nie potrzeb... Otwórzcie mi to. Tu był dzień? Nie było. Bo gdzieś tu były takie pokoje, że... Ha, najpierw jest noc. No i co jest? Myślałem, że najpierw jest dzień, bo to jest chyba ciasto. No cicho, sąsiad. Nawet kolejki otworzyć nie mogę. Ale tu mogę wejść. No i sobie wlazłem. Przydałoby się tu otworzyć to. Mam pomysł. Dobra. Aha. Dobra, to idziemy w środku poeksperymentować. U niego w domu. A dodatkowe przejście mi nigdy nie zaszkodzi. O kurde, ile to otwiera. To mogę... Na dwór. Kurde, to jest dobre. Oby sąsiad nie szedł. Ma ja robię teraz mega ryzykowną rzecz. O kurde. Dobra, jest. Udało się. I który to był obraz, który coś otwierał? Ten? O, ewidentnie nie ten. Ten? No ewidentnie nie ten. Ten? E, spoko rzut. Ten chyba. Ten też nie, no spoko. To ten. O, mówiłem. Trafiłem w... Chciałem trafić w inny, ale trudno. Jakoś tak wyszło.
Co jest? E, mam cela. Za pierwszym razem. O, i magnes tu też jest. Ale spoko. Tylko jak zdobyć ten kluczyk? Mogę go stąd wziąć? Aha. To by było najgorsze, gdybym rzucił tu magnes. Sąsiad tu jest? Nie wiem, gdzie on jest. Dobra, mam kluczyk. E, dalej nie wiem, co mam robić. Tu. Aha, wszystko pozamykane. Muszę przyznać, sąsiad miał fajnego... E, co to nie wiem, co nie... Co... Aha, tu włączało kamery. Architekta. Tu mogę do tego schowka wejść. E, to mi nie będzie potrzebne. Ja cię. Jak ja mam tu? Boję się, że to jest trochę głupie, bo to się zamykało później. Dobra, ale ma... mam dużo wyjść. O, i zamknęło się. A klucz nie wiem, gdzie jest. Tu gdzieś? Ten żółty taki. E. Aha, dobra. E, nie wiem, gdzie jest ten żółty. Jak on tu był? Ja się pytam. Jak on tu był? Dał tu kamerę. Dobra, nieważne. Nie wiem. Nie wiem, gdzie sąsiad jesteś, ale to jest straszne. Idę zdobyć pierwszą moc. Nawet dorzucić nie umiem. Zgadnę, że żałuję tego? Pożałuję, ale no trudno. Oby to nie był sklep. Oby to nie był sklep. Proszę nie sklep. Proszę, oby nie sklep. A co jest sklep? No super. Jeszcze nie wiem, jak to się robiło. Trzeba było zaglądać do ich wózków chyba i zdążyć.
Mają takie... Mają chyba to, z czego widziałem. Muszę podejść do, o, do tego. On ma takie coś i chipsy. Gdzie co znajdę, to nie wiem. Stąd gdzieś, o. Tu jest to. O, spadać. Spadać. Nie umiem tego zrobić, a tyle mnie jeszcze was goni. A jednak mają ogórki. Mają chipsy i takie płatki. O, chipsy. Są chipsy. No. Nie wiem, gdzie on jest. Gdzie są te płatki? Nie wiem. O, super, jeden. O, tu są. Nie, to nie są. To w ogóle nie jest to chyba. No, to nie to jest. Nie wiem, wrzucę już to. On ma, no ogórki mają, no spoko. Ogórki i te, to coś. Teraz idziemy poszukać tych płatków takich. Nie wiem, co to jest. E, tak mi się zdaje, że płatki jakieś. To jest chyba to. To, to nie były płatki. No oni to mają zdecydowanie. I to chyba tyle. O kurde. Trochę ich się nazbierało. Tak szczerze, ale chyba już zaraz kończymy tą gierkę. Znaczy, gierkę. To jest mega beznadziejne. Nie wiem mi po co to jest. E, no wezmę. Spadaj. Kurde, muszę znaleźć jakiegoś, bo... No spadaj. Ups. No wiedziałem. Co on ma. Dobra, popychamy. No.
O! Jeszcze mają... Aha, no mają chipsy jakieś i ten różowy płyn. Różowy płyn i chipsy. Ale gdzie one są, to ja nie wiem. Gdzie są te chipsy głupie? Znaczy nie wiem, czy to są w ogóle chipsy, ale no tak to wygląda. No tu są chyba. Co to jest? Ta. Ale ten jest fajny, bo on się zlagowała. To chyba będzie wszystko. No spadaj. No kurde. Zawsze jakiś się znajdzie manekin. No. No ta. No. Ja mam te chipsy. O kurde. No dlatego nienawidzę tego sklepu. No to mi wypada z koszyka. No ta. Jeszcze złap mnie. Mogę tak? No. On... Ta na pewno. Widzisz mnie. Ja nawet ciebie nie widzę. No nie. Chyba zaraz zamykają. Dobra. Teraz tylko do... do kasy. Czemu nie mogę kucnąć? No ta na pewno. Teraz idziemy spokojnie do kasy. Przecież widzę, że mnie widzicie. Ominąłem jeszcze swój wózek. Jestem chyba już blisko śmierci. No nie zjeżdżaj w dół.
Kurde, ten mnie wkurza. On tu cały czas chodzi, już widzę kasy. Oby nic mi nie wypadło z wózka. Bo jak wypadnie i ona mnie zrzuci, to ja nie wiem, co ja zrobię. No nie, nie zdążyłem. Bierzemy to i poduszki do podsadzania się. No ta na pewno, już mnie widzisz. Mają e, napoje. Co jeszcze? Karton z sokiem. Dobra, ale którym? To jest chyba to samo. Ten ma jeszcze chipsy. To chipsy tu są. Chyba na razie tyle. Biorę mój zestaw do podsadzania. Mam nadzieję, że mój zestaw do podsadzania będzie cały czas działał, a nie, że przyjdzie mi jeden. O, co on ma? Ogórki. Ogórki. Albo czekaj, chodź tu bliżej. O, idzie. Ogórki i to różowe coś. Dobra, mam chyba wszystko już w ogóle. O nie. Uff. Proszę, no chcę to dzisiaj jeszcze zdążyć zrobić. Zostawcie mnie. Już tylko do kasy. Proszę, tylko już do kasy.
Słyszałem kogoś. Dobra. O. Trochę mnie wkurza, ale to jest takie opóźnione. Ale widzę już kasy. No co? Dobra, trudno, biegnę. Muszę zdążyć, chociaż to zrobić. Dzisiaj praktycznie nic nie zrobiłem. A może kas nie widziałem? No nie widzę. A tylko mnie złapie ktoś. Najgorzej jakby teraz się zatrzymało. Tutaj. Proszę, proszę. Jest, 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 jest! Ha, żegnam, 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 żegnam. Nigdy tu nie wracam, żegnam, żegnam. Wreszcie. Wreszcie, nienawidzę tego poziomu. To jest jedno z najgorszych tych zadań. Ale chyba na podwójny skok jest najłatwiejszy, bo ze szkołą jest mega ciężki też. Ale ten jest najcięższy. No kocham sąsiada i jego dźwięki. Dobra, gdzie jest cicho? O, tu jest dosyć cicho. Y, a więc tu będzie jeszcze ciszej. A więc tak, to by było na tyle i co? My widzimy się w następnym odcinku. Y, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale. I co? To by było na tyle. Siema!